Ej, a gdzie ciotka Klotka?
Nie wiem.
Ej, czemu oni nam ekranu? Z jakiego ekranu? Przecież uciekamy!
A dokąd wy uciekacie? Przecież jest impreza i potrzebujemy was.
No ale mi impreza! Przecież nic na niej nie ma!
Nie no, ja spadam stąd. Wy sobie poczekajcie, ja sobie idę.
No ależ ty chamski jesteś, się zabijemy w
Nie, zostańcie tu, coś wam zrobię.
Pewnie coś po chamsku! Dokładnie, misia. To mi się nie podoba w ogóle. I miał. Ale ja nie jestem misia, ale mniejsza z tym.